Siemano, cześć, witajcie z tej strony KiFi. Dzisiaj zagramy sobie w Counter Strike'a i zrobimy coś nowego, ale najpierw chciałem wspomnieć o intrze. Zajebiste intro zrobione przez IGNITY, link do jego kanału macie w opisie. Naprawdę dziękuję za intro, naprawdę świetnie. No i przechodzimy do gry. Siemano, z tej strony KiFi, dzisiaj rozpoczynamy sobie nową serię, jaką będzie, nie wiem jak to nazwać jeszcze do końca, coś w stylu Weekly Drop, czy coś takiego, Weekly Drop, nie wiem czy dobrze to wymawiam. Czyli takie tygodniowy drop, bo jeśli oglądaliście mój film na temat tego, co dropi za level, na pewno oglądaliście, bo strasznie dużo osób oglądało, to wiecie, że co tydzień, kurde, co tydzień w środę resetuje się nam drop i mamy szansę na zdobycie, no dropu po prostu. Znaczy no drop tak czy tak dostaniemy, tylko jest szansa na zdobycie albo Dragon Lore'a, albo no, dostaniemy jakieś gówno za trzydzieści centów, jak to jest najczęściej. I to będzie właśnie taka seria raz w tygodniu, właśnie postaram się wrzucać w czwartek, bo w środę się resetuje ten drop, no to muszę wbić level, nagrać to i jestem debilem, popełniłem samobójstwo. No i kurde, no i muszę właśnie wtedy e, nagrać to, no i wrzucić to gdzieś tak na czwartek właśnie, mam nadzieję, będę to jeszcze ciął oczywiście wszystko, to nie będziecie mieli całego, e, a, bo właśnie, kurde, to nie wiem od czego zacząć właściwie, bo jest, mam trochę do powiedzenia. E, Będzie to właśnie taki albo wyścig zbrojny, albo deathmatch, albo jakiś, co tam jeszcze jest, jakiś tam tryb jeszcze jest, no nie? W tym C S-ach. No i na tym właśnie będę sobie dobijał tą końcówkę levela zawsze. E, wiadomo, no ten level to najłatwiej na, nabić na matchmakingach tak naprawdę. No zwłaszcza, że od środy właśnie jest ten bonus też, nie? Więcej się tak naprawdę dostaje z tego bonusu niż z rzeczywistego twoich punktów normalnie, więc no, no fajnie. No i miejmy nadzieję, że z którymś z tych odcinków, może dzisiejszym już, może dzisiejszym już dropnie nam Dragon Lore, chociaż, albo chociaż, nie wiem, coś co jest warte chociaż z dwadzieścia euro, ja już bym był zadowolony, tak? No może nie byłbym jakiś spełniony, ale zadowolony, tak? No i oczywiście zawsze jest szansa na Dragon Lore'a lub yy, Hot Roda lub yy, Masterpiece, czy inne właśnie takie drogie przedmioty. Od razu mówię, że zazwyczaj właśnie będzie to taka, to jest moja pierwsza gra, tak? Bo w środę zaczynam sobie, wstaję dzień, robię sobie kawę, jedenaście łyżek cukru i właśnie gram. To jest moja pierwsza gra, także gram jak gówno, bez żadnej rozgrzewki, to jest właśnie taka rozgrzewka. No i także, także, także mam usprawiedliwienie, bo, bo muszę się usprawiedliwiać co chwilę, tak? Nie no, żałosne. Eee, nie polecam tego człowieka. No i słuchajcie, eee, wbijemy sobie dzisiaj ten level do końca. Mam nadzieję, że potem już meczu wbije się, bo jak nie, no to, to nie wiem co. Niech nie będzie chciało mi się tego wszystkiego gadać od nowa.
Dobra, wbijemy sobie ten level. No i... No i cóż. No i co, wbijemy sobie level, dropnie nami i po prostu będziecie widzieć, co dropie, tak? I o to chodzi. Weekly drop, coś takiego raz w tygodniu, nie wiem, z pięć minut ten odcinek będzie miał, nie wiem, czy może już więcej, bo gadam pewnie już z dziesięć. Chociaż nie wiem, chyba sam wyścig zbrojeń nie trwa dziesięć minut. Dobra, e, nieważne, no zobaczymy, no na razie mi to słabo idzie za bardzo, jestem na piątym poziomie dopiero. Z Galilem, Gailem, Gailem, jak to się mówi. No ja mówię na to Galil po prostu, ale niektórzy, wiesz, jakoś to przekręcają, Gail, no dobra, nieważne. Dobra, tutaj mamy fraga. Ogólnie to mam nadzieję, że dzisiaj coś dropnie takiego, wiecie, no nagrywam odcinek, to mogłoby coś dropnąć. Coś takiego, no nie wiem, może na sam początek jakiś taki skin, no dwadzieścia euro, trzydzieści, e, właśnie coś, nie wiem, no, Meduza też bym się nie obraził, trzysta euro, no kurde. Dragon Lore dwa tysiące, nie obraziłbym się wcale. Naprawdę mogłoby to dropnąć. Ale wiecie, odkąd wprowadzili te dropy za level, to ja właśnie mam, kurde, można dropnąć tyle fajnych rzeczy. Tyle fajnych rzeczy można dropnąć, a wcześniej tego nie było i teraz jest dużo więcej Dragon Lore'ów i wszystkiego. A, a, i właśnie tak coraz większą nadzieję mam, że coś mi jednak dropnie, a zazwyczaj właśnie na razie jeszcze odkąd wprowadzili te levele, ja staram się wbijać właśnie, nie staram się lecieć tak, że jak najwięcej tych leveli ro- robić. Zresztą ja gram mało matchmakingów ostatnimi czasy. Yy, wcześniej to grałem ze trzy dziennie, cztery, teraz gram sobie może jeden i to jeszcze nie codziennie, nie zawsze mi się chce po prostu. I też czasu nie mam. No i sprawa wygląda tak właśnie, że kurde, ja ten level staram się wbijać jak najwolniej w sumie, bo tylko raz w tygodniu się dostaje i to nie ma różnicy, czy co drugi level, tak jak niektórzy napisali. Nie, nie, nie. Po prostu raz w tygodniu możesz dropnąć. Nawet jeśli w tym tygodniu wbiję dziesięć leveli, to dostanę tylko z jeden item, tak? Więc można by ten level wbijać w, jak najwolniej i wtedy dostaniemy jak najwięcej dropów, bo ta ilość leveli na, ten, na daną chwilę jest ograniczona i to też jest smutne, bo myślę, że już ludzie powbijali maksymalny, a nie wiem, czy to jest dla nich problem wprowadzić więcej ikonek? No może tak, bo to grafików muszą chyba zatrudnić. No cóż, no. Te ikonki nie są chyba jakieś skomplikowane, chociaż są ładne, ładne. <clears throat> No i tyle, mam nadzieję, że wprowadzą właśnie jakieś więcej tych leveli, poziomów. Muszą wprowadzić, no bo co, ludzie, którzy... Właśnie ostatnio ktoś mi zagiął takim pytaniem, bo co jeśli wbiję maksymalny level? I, i czy będę dostawał drop? No i tutaj szczerze powiem, że nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Naprawdę.
Zbliżamy się już do końca meczu, jestem na poziomie czternastym. Jestem na trze-, trzecim miejscu, tak? No nie, może się uda to jeszcze wygrać. Zazwyczaj właśnie tutaj są takie niższe rangi na tych wyścigach zbrojnych, więc jest dużo łatwiej. Znaczy nie, nie mówię, że ja jestem wysoką rangą, bo jestem goldem, ale, a, ale no i że tutaj zazwyczaj są niższe rangi typu silvery, albo nawet unrankedy, które po prostu próbują wbić ten trzeci level, żeby zacząć grę dopiero. O, już ktoś osiągnął poziom złotego noża, to już raczej tego nie wygramy. Już kolejna osoba ze złotym nożem, już trzy osoby są. Zabijemy go! Zanożowałem gościa ze złotym nożem i mam złoty nóż. No nieźle. Dobra, wygramy to, wygramy to, na pewno. Fuck. Trzeba tylko liczyć na to, że oni po prostu są tak, że nie dadzą rady. I, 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 jest! Udało się, lol, zdobyliśmy pierwsze miejsce. No i co nam dropnie? Co nam dropnie? Yy, aha, zabrakło mi levela. Dobra, wiecie co, to ja dogram po prostu już końcówkę następnego meczu. Tylko samą końcówkę, co nam dropi, tak? Bo tu wygrałem, tak? Więc nie mogę tego usunąć. Dobra, no i tu już jest końcówka ostatniego meczu. Jak się okazało, <laughs> musiałem zagrać aż dwa mecze. Tu już chyba raczej nie wygram, chociaż mam piętnasty poziom. Można by jeszcze to, jeśli, jeśli ten gościu nie zanożuje, to mam jeszcze szansę, tak? Ale, ale nie, raczej nie. Raczej to już będzie końcówka i zobaczymy, co nam dropnie za chwilę. O, na moich oczach to zrobił. No dobra, drugie miejsce zajęliśmy, więc i tak nie jest źle. Zamknij mordę, kolego. I jest nowy level, siedemnasty. pięć siedem, srebrny kwarc. Dobra, zaraz przejdziemy sobie do menu i zobaczymy, ile to jest warte. Odbieramy sobie nasz przedmiot. I zaraz sobie sprawdzam, pistolety trzeba wziąć. Przetestowany w boju. No zaraz sprawdzimy, ile to jest warte. Dobrze, a więc ten pistolet warty jest dwadzieścia siedem centów. I, i szczerze muszę przyznać, że chyba to i tak jest najdroższy drop, który bo zazwyczaj miałem cztery centy, trzy centy, więc zawsze na plus, no ale cóż, mam nadzieję, że w następnym tygodniu pójdzie lepiej. Do zobaczenia, cześć i widzimy się w kolejnych filmach jak zwykle. Siema!